Siema, z tej strony Weziv, a w dzisiejszym filmie będziemy właśnie trollowali tego dziewięciolatka znowu cheatami w Fortnite. Właściwie to nie znowu, kolejny odcinek jest to z nim, ale generalnie właśnie już serię tą zapoczątkowałem właśnie z Sigiem nagrywając, z tydzień temu to było. Oprócz mnie również tą serię nagrał Bambik, także zapraszam do niego. No i dzisiaj stwierdziłem, że właśnie potrolujemy sobie dziewięciolatka, któremu wysyłaliśmy skiny właśnie na różnych tych mapach, na których grałem z Sigiem. Właśnie na tych cheatach. Także jeśli chcecie mnie wesprzeć i chcecie, żeby było więcej takich odcinków, to zapraszam do wejścia w sklep z prezentami i wspierania mojej osoby. Akurat mi się kodzik zresetował, także wpiszę sobie DEADLE myślnik Wizir w sklepie w Fortnite i kliknę potwierdź. No i serio, jeśli chcecie mnie wesprzeć, no to polecam wpisać ten kod. No i co? Pamiętajcie, łapce w górze, subie z dzwonem na 800 łapek w górę, będzie kolejny taki odcinek. No i każdy komentarz o treści klawiatura serduszkuje, także piszcie w komentarzu klawiatura, a ja wam przypinam serduszko. No a teraz możemy już przejść na tryb kreatywny.
Jak coś, to teraz mnie będzie logowało, bo mam max 60 FPS-ów. Patrz, ja ci mówiłem, że to działa tak, że patrz, jak masz 60 Hz w monitorze, to karta graficzna ci uciągnie 60 klatek, nie?
No.
Ale jeżeli sobie ustawiasz więcej, to jeszcze procesor to nadrabia, żebyś miał więcej tam klatek na monitorze, przez to masz bardziej obciążony monitor.
Obciążony monitor? Dobra, słuchaj, to może chciałbyś zagrać 1v1, co?
No dobra, można.
To mam taką mapkę na boksy i ten. I od razu na boksy i na wiesz co. A jak obstawiasz, wygrasz ze mną?
No na pewno.
Dobra, to zobaczymy. Dobra, to ja rozpoczynam giereczkę. No i zobaczymy. W sumie dobry jesteś w miarę pewnie w tą grę, także zobaczymy. Dobra, słuchajcie widzowie, więc na początku właśnie dam mu ogromne fory, w sensie, że totalnie, no nawet się starać nie będę. No i żeby myślał po prostu, że ma wygraną w garści. Tak jak to robiłem mniej więcej z Sigiem. No i potem, no wiadomo, zacznie się normalne granie na cheatach Fortnite'a. Także co, w ogóle zobaczymy, jak będzie reagował na to, jak będę mu dawał cały czas pompy za milion. Także to będzie na pewno ciekawe. O, właśnie dostał, w sumie ja nie dostałem, więc fajnie. Dobra. Co on zrobił? On wpadł tam. Tak, tak, o, weź.
Co ty mówisz?
O nie! Dobra, ja mam tarapaty.
Ale <laughs> ty jesteś łatwy jednak. A myślałem, że ty będziesz nawet dobrym przeciwnikiem.
<laughs> Co ty mówisz? Dobra, zaraz zobaczymy, kto tu ostrzej dostał. Siema, jak tam, co tam? No i co?
No nie no, mniejszy ping miałeś, no. Masz mniejszy ping.
A ile miałeś pingu? Ile miałeś pingu?
No ja mam 50.
No i ja mam 61, tak miałem mniejszy ping.
A, dobra. Masz lepszy monitor.
Jak lepszy monitor, co?
Fajna gra.
Ej, nie strasz, nie strasz. Siema.
Ta gra jest dziwna, no.
Nie no weź, spokojnie. <laughs> Przestań.
O nie, ej, co ty robisz?
Dobra, weź. No co ty robisz? Ej, ej. Siema. Jak tam?
Fajnie, a co?
Nie no nic, tak się pytam ogólnie. Czy coś tutaj robisz, czy nie, nic nie robisz, nie wiem. Tak trochę skupiony troszkę.
Ja nic nie robię.
O nie!
A, <laughs> ty robisz w ogóle? Ty chyba w tą grę grać nie umiesz, mi się wydaje.
Nie no. <laughs> No umiem grać w tę grę.
No ale właśnie widzę. <laughs> Myślałem, że będziesz lepszy. Ale się zawiodłem.
Siema. Jak tam, co tam?
O, grać nie umiesz.
Dlaczego tak mówisz? Wygrałem z tobą przecież.
No bo nie umiesz grać.
Siema, co tam?
Co jest?
No ale co ty robisz, bo... No i przez przypadek...
Co?
Nie, no co ty robisz?
Nie no, za 200 mi dał, za 200 mi dał, no.
Że ja ci za 200 daję przez przypadek. Dobra. Ale dostałeś z tego kilofa potężny.
Aha, ty mi za 80 z jednego hita z kilofa dałeś. Co się dzieje?
Nie no, ja ci dałem więcej hitów. Ty masz jakieś lagi. Co? Ja cię nie widziałem! Co?
<laughs> Kto tu ma lagi?
Dobra. Dobra, weź, chodź, idziemy teraz na 1v1, bo jest 5-5, idziemy dograć się na 1v1 mapie. Na pewno miałeś laga, no ja, nie da się przecież z kilofa dać za 80. Właśnie też nie wiem.
Dobra, czyli tak.
Dawaj, 3, 4. Co tam? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Co jest? Za ile ty mi dałeś?
No dałem ci dwa razy po 72. Chodź, złap mnie. Niu.
Co? Ej, jaki ty szybki jesteś? Jak ty budujesz tak?
No normalnie, o co ci chodzi?
Co ty robisz? Ty masz jakieś cheaty czy coś?
No co, o co ci chodzi? Nie mam żadnych cheatów. O co ci chodzi?
Nie wiem, wcześniej mi z kilofa z jednym hitem 60 HP jakieś zdjąłeś, tam 80.
No ale ja ci mówię, że masz lagi jakieś dziwne pewnie.
Aha, miałem 56 HP.
No niestety. No niestety.
Jak ty mi tak zdjąłeś?
Nawet jednego HP mi nie zabrałeś, wiesz?
Jak nie? No nie wiem, ty masz jakieś cheaty czy coś.
Nie mam żadnych cheatów, o co ci chodzi?
Strasznie szybko biegasz.
A ja normalnie biegam.
Nie wiem.
Totalnie normalnie biegam.
Nie wiem. Nie wiem, co ty zrobiłeś, ale to na pewno są jakieś cheaty czy coś.
Ja nie mam żadnych cheatów. Ja jestem na środku i ciebie nie ma.
No dobra.
To co, ty jesteś jakiś niewidzialny? No przecież stoję przed tobą, jak ty mogłeś mnie nie zauważyć?
Co jest?
No co ty robisz?
Aha. Czemu dostajesz głowę za 227?
Co? <laughs> Ale ty masz lagi, ja przecież nie dostałem nawet straty HP ani jednej. Nie trafiłeś nawet we mnie. Siema, no co ty robisz? Chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź, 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 chodź.
Co jest? Co jest? Co jest?
No co? O co ci chodzi?
Dobra, ty masz jakieś haksy czy coś.
Jakie haksy? Nie no, jakie haksy? O co ci chodzi?
No nie wiem, dostajesz 99, potem tam 52 razy.
No chodź, chodź, chodź.
Czy powinieneś... Co jest? Jaki laser mi dałeś?
<laughs> No co ty?
Co jest? Czemu ty na hita niszczysz budowlę? I to w dodatku z metalu.
Co?
No na hita, nie wiem, budowlę z metalu niszczysz.
Jakie na... Co ty mówisz?
Co się dzieje?
<laughs> Co się ma dziać? No co ty robisz? Gdzie ty jesteś? <laughs> Co ty robisz?
Zostaw mnie, co ty gościu robisz? Ty masz jakieś haksy.
Co ty... Jakie haksy? O co ci chodzi?
Co jest?
Przecież ja normalnie gram w... Przecież jaki byłby sens, że jestem youtuberem i mam haksy? Przecież to sensu by nie miało nawet. To co, wygrałem z tobą, nie? 5-0. Masz grapplera?
No.
Chodź. Dobra, i teraz... Chodź tutaj. I tutaj.
No i co?
I chodź tutaj.
No i co? Co jest?
No wejdź w to.
Chcesz żółte?
No.
Aha, on 10 000 HP. Traf, weź mnie traf w głowę.
<laughs> No i co? Co tam? Także co, to by było już na tyle w tym filmie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, mojego Discorda. Każdy komentarz o treści klawiatura serduszkuje, także piszcie w komentarzu klawiatura, a ja wam przypinam serduszko. Pamiętajcie o moim kodzie w sklepie z przedmiotami, kod DEADLE myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. Będzie mi naprawdę mega, mega miło, jeśli byście go użyli. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, mojego Discorda. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Także co, trzymajcie się, no i cześć!